Zapraszamy Was na kolejny film z cyklu filmów edukacyjnych. Dziś poruszymy bardzo ważny temat, jakim są przeciwwskazania do wykonania manicure hybrydowego. Każda z nas marzy o pięknych, zadbanych dłoniach. Manicure hybrydowy nam to ułatwia, dzięki trwałości nawet do 3 tygodni. Nie musimy przejmować się, czy coś nam nie odpryśnie lub odpadnie. Jednak nie każda może pozwolić sobie na taką przyjemność. Istnieje wiele przeciwwskazań, których należy przestrzegać przez wzgląd na nasze zdrowie. Jakie to przeciwwskazania? Onycholiza. Zaburzenie we wzroście płytki paznokcia charakteryzujące się oddzieleniem płytki paznokcia od łożyska. Grzybica paznokci to choroba wywoływana przez grzyby, która przejawia się zmianami pojawiającymi się na płytce paznokcia. Brodawki. Brodawki są łagodnymi zmianami grudkowymi o nierównej powierzchni, obejmującymi skórę lub błony śluzowe. Są powodowane przez wirusy brodawczaka ludzkiego HPV. Drożdżyca. Drożdżyca to szczególna postać grzybicy paznokci, która zazwyczaj dotyczy nie tylko samych płytek paznokci, ale również otaczających je wałów paznokciowych. Alergie. Zwykle pierwszym charakterystycznym objawem są swędzące małe pęcherzyki na skórze wokół paznokcia lub samo swędzenie i zaczerwienienie. Kolejnym etapem jest puchnięcie palców i ich duża tkliwość. Puchną opuszki, które z czasem stają się bardzo bolesne. Łuszczyca paznokci. W przebiegu łuszczycy paznokci zmiany mogą mieć różnorodny charakter, z czego najczęściej występującym i stwarzającym największe problemy dla pacjentów jest naparstkowanie. Wszelkie stany zapalne i infekcje.